Dziś będzie o jednym z największych oszustw obecnego premiera, czyli jak to dzisiejszy rząd rzekomo zablokował E T S dwa. W Polsce trwa jeden wielki przekręt energetyczny. Polakom wmawia się, że wszystko jest pod kontrolą, tymczasem prawda jest brutalna. To największy podatek od codziennego życia, jaki kiedykolwiek wprowadzono w Unii Europejskiej. Podatek, który uderzy w polskie rodziny, polskie firmy, polskich kierowców. I to taki podatek, który ktoś próbuje dzisiaj sprzedać, uwaga, jako korzystną zmianę. Dlatego dziś, jako ekonomista, jako człowiek, który od lat patrzy na gospodarkę przez fakty, a nie przez propagandę, chcę powiedzieć jasno. E T S dwa nie został zatrzymany, nie został zablokowany. Został tylko odsunięty tak, by wyborcy w Europie niczego nie odczuli przed głosowaniem. A to oznacza jedno. Rachunek przyjdzie. Tyle, że później, ale będzie ogromny. Dlatego potrzebujemy rozmowy nie o sloganach, tylko o liczbach. Nie o marketingu politycznym, tylko o realnych kosztach, które spadają na polskie domy, na polski transport, polskie rolnictwo i całą gospodarkę. Przejdźmy do faktów. Faktów, które jasno pokazują, dlaczego E T S dwa jest bombą z opóźnionym zapłonem, a nie żadnym sukcesem negocjacyjnym. E T S dwa to taki unijny mechanizm, który pod płaszczykiem ekologii wciska nam dodatkowy podatek od codziennego życia. Zacznijmy od kosztów, tych realnych, które uderzą w zwykłych ludzi, zwykłe rodziny. Tych, którzy często ledwo wiążą koniec z końcem. Według raportu analiza wpływu E T S dwa na koszty życia Polaków w pierwszym roku obowiązywania, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym ósmym, po tym opóźnieniu wejścia w życie, koszty ogrzewania domu węglem kamiennym wzrosną co najmniej o tysiąc złotych dla przeciętnego budynku. To nie jakaś abstrakcja. To dotyczy trzech i pół do czterech milionów polskich gospodarstw domowych. A to dopiero początek. W każdym kolejnym roku będzie coraz drożej, aż w końcu kwota ta urośnie o przeszło, uwaga, pięć tysięcy dwieście złotych rocznie. Proszę sobie wyobrazić, rodzina na wsi czy w małym miasteczku, ogrzewająca rodzinny dom węglem, której nie stać na kolejne inwestycje w docieplenia czy wymianę pieca, zapłaci dodatkowo tysiące złotych, co tylko pogłębi jej ubóstwo energetyczne. Paradoksalnie to właśnie ci najmniej zamożni, którzy wydają największy procent dochodów na ogrzewanie i prąd, poniosą największy ciężar tego podatku. E T S dwa stanie się podatkiem wpychającym miliony ludzi w spiralę zadłużenia.
Ale przecież wielu z was nie korzysta z węgla, zatem możecie myśleć, że to was nie dotyczy. Ogrzewacie dom gazem? A może na gazie gotujecie, albo macie w łazience gazowy piecyk? Was też nie ominie nowy podatek. Za gaz zapłacicie w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku o prawie piętnaście procent więcej, a w kolejnym przeszło dwadzieścia procent więcej i tak co roku drożej i drożej. Aż do ponad dwuipółkrotnego wzrostu rachunku, tylko z powodu samego E T S dwa, bez ceny samego paliwa. Uwaga, bez ceny samego paliwa. A może macie w bloku własną wspólnotową kotłownię na olej? Tak? No to E T S dwa dotknie i was. W pierwszym roku podatek E T S dwa dołoży wam do rachunku dziesięć procent, w kolejnym prawie piętnaście procent i tak aż do półtora raza więcej sam podatek, znowu bez ceny oleju. Dotyczy to wreszcie nie tylko gospodarstw domowych. Więcej za gaz czy olej zapłacą też kwiaciarnie, warsztaty samochodowe czy fryzjerzy. Pomyślcie, jak przełoży się to wszystko na ceny usług. Ale to nie koniec. E T S dwa uderzy też w transport, a przez to nie tylko w nasze rachunki na stacjach, ale i ceny w sklepach i koszty w całej gospodarce. W pierwszym roku, dwa tysiące dwudziestym ósmym, ceny paliw wzrosną o około pięćdziesiąt groszy za litr diesla. Podobnie za benzynę, około trzydzieści cztery złote również za L P G. To oznacza, że każdy tankujący samochód osobowy czy dostawczy zapłaci więcej, a to przełoży się nie tylko na wasze domowe budżety, ale także na droższy transport towarów. Ciężarówki dowożące mleko, pick-upy dowożące chleb czy owoce do sklepów, ich koszty skoczą i to wszystko napędzi inflację. W pierwszym roku obowiązywania E T S dwa przeciętne tankowanie osobówki będzie droższe o około trzydzieści złotych, w kolejnym o trzydzieści pięć złotych, a potem o czterdzieści lub więcej. Resztę możecie sobie sami dopowiedzieć. W samochodach dostawczych będzie to odpowiednio więcej i wprost wpłynie to na podwyżki w sklepach i na drożyznę. Według prognoz Narodowego Banku Polskiego E T S dwa może podbić inflację nawet o dwa punkty procentowe w pierwszym roku, co oznacza wyższe ceny praktycznie wszystkiego, od żywności przez ubrania, po meble i A G D. Komisja Europejska sama przyznaje, że to, uwaga, spowolni wzrost gospodarczy, no bo firmy znów stracą konkurencyjność, produkcja stanie się znowu droższa, a eksport mniej opłacalny. Polska gospodarka, która pod naszymi rządami rosła dynamicznie, teraz ryzykuje jeszcze większą stagnację w przyszłości. Wyższe koszty energii i transportu to recepta na znaczne spowolnienie wzrostu, a nawet na recesję, szczególnie na niższy wzrost małych i średnich przedsiębiorstw, a także na kłopoty w sektorze rolnym. Teraz, proszę Państwa, przypomnijmy sobie, kto naprawdę walczył o Polskę w tej sprawie. Zmiana dyrektywy E T S zainicjowana przez Komisję Europejską, uwaga, w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w ramach pakietu Fit for fifty-five spotkała się z naszym natychmiastowym oporem. Przeczytajcie sobie stenogramy, protokoły, konkluzje.
Już w dwa tysiące dwudziestym roku ostrzegałem w liście do Komisji przed ubóstwem energetycznym i przed inflacją. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku apelowałem o zawieszenie E T S, gdy ceny uprawnień przekroczyły siedemdziesiąt euro za tonę. Argumentowałem również tutaj to wszystko destabilizacją rynku. Budowałem koalicję razem z V cztery, czyli z Grupą Wyszehradzką, z Rumunią, z Bułgarią, z Grecją. Wysyłałem listy do von der Leyen z propozycjami reform, forsując na radach europejskich analizę E T S dwa, limit cenowy i wywalenie tego podatku klimatycznego do kosza. Gdy nas przegłosowano większościowo, choć powinno być zgodnie z traktatami głosowanie jednomyślne, składaliśmy protesty, oświadczenia, protesty także do Trybunału Sprawiedliwości, a w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku złożyliśmy właśnie skargę do T S U E. W Parlamencie Europejskim nasi europosłowie głosowali przeciw, podczas gdy cała ekipa Platformy Obywatelskiej, Lewicy czy P S L u była za. My walczyliśmy o suwerenność energetyczną Polski, a oni poddawali się brukselskiemu dyktatowi. A co z tymi, którzy teraz krzyczą o sukcesie? Jak zwykle kłamali. Premier Tusk w październiku dwa tysiące dwudziestego piątego ogłasza, uwaga, cieszę się, że udało nam się wpisać rewizję tego projektu, czyli zablokowanie, zablokowanie wejścia tego rozwiązania w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. To mniej więcej koniec cytatu. Brzmi jak sukces? No nie wiem, szczerze wątpię, bo to nie tylko nie jest żadna blokada, a zaledwie przesunięcie na dwa tysiące dwudziesty ósmy rok, zapisane w samej dyrektywie zresztą, jako automatyczna opcja przy wysokich cenach energii. Konkluzje Rady Europejskiej mówią o wygładzeniu wejścia, a nie o likwidacji E T S dwa. Komisja proponuje dodatkowe uprawnienia z rezerwy M S R i to dopiero przy, uwaga, czterdziestu pięciu euro za tonę, czyli gdy już będzie bardzo, bardzo drogo. Eksperci mówią wprost, że słowa Tuska są zaskakujące, bo nie ma sygnałów o realnym opóźnieniu czy o wycofaniu tego ekstra podatku na gospodarstwa domowe, na transport i de facto na całą gospodarkę. To po prostu cyniczne przeniesienie drożyzny poza wyborczy rok dwa tysiące dwudziesty siódmy. Wyborczy w aż siedmiu europejskich krajach i dlatego podjęto właśnie taką decyzję. A brukselskie elity po prostu nie chcą, żeby wyborcy odczuli skutki polityki klimatycznej przed pójściem do urn. Pamiętacie, jak Tusk zapewniał w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, że naprawdę jego to w Unii nikt nie ogra? No cóż, wygląda na to, że jednak go ograli i to całkowicie, bo to przesunięcie to nie jest triumf negocjacyjny, to jest podpięcie się pod polityczne manipulacje Brukseli.
W oszustwach i mamieniu Polaków cała ta ekipa jest zresztą bardzo dobra. W debacie prezydenckiej w maju tego roku Trzaskowski oświadczył:
Nie ma Zielonego Ładu. Już teraz Zielony Ład w, w tej formie po prostu już nie istnieje. Bo...
Pamiętacie? Miesiąc później patronował imprezą o Zielonym Ładzie. To poziom hipokryzji, który nawet w Brukseli budzi politowanie. Czy to jest oszustwo? Proszę Państwa, to delikatne słowo na taką manipulację. Podczas gdy my protestowaliśmy, walczyliśmy z brukselskimi szaleństwami, ale jednocześnie inwestowaliśmy w czyste powietrze, by pomóc w wymianie pieców i w termomodernizacji, dając szansę na tańsze, bardziej ekologiczne ogrzewanie, oni jedną ręką godzą się na paliwową drożyznę, a drugą zawieszają ten program, zostawiając najmniej zamożnych na pastwę horrendalnych rachunków. Gospodarka straci miliardy, konkurencyjność spadnie, a inflacja poszybuje znowu. Ale my się nie poddamy. Walczymy dalej, bo Polska zasługuje na racjonalną transformację, na bezpieczeństwo energetyczne i na niższe ceny energii, przedstawione niedawno zresztą przez pana prezydenta Karola Nawrockiego, a nie na brukselski ideologiczny haracz. Mamy na to skuteczny plan. To program energetyczny dla Polski. Zatem nie dajcie się nabrać na bajki o rewizji E T S dwa. Sprawdźcie fakty, protestujcie, dzielcie się prawdą, róbcie wpisy, komentujcie. Razem zatrzymajmy E T S dwa i inne szkodliwe elementy Zielonego Ładu. Zatrzymajmy cały ten Zielony Ład, zanim zrujnuje nasze domy, sklepy i naszą gospodarkę. Po tej analizie faktów, liczb i decyzji, które zapadły poza plecami Polaków, widać jedno. E T S dwa to nie ekologia, to fiskalny taran wymierzony w polskie rodziny i właśnie w polską gospodarkę. To projekt, który podniesie koszty ogrzewania, transportu, produkcji i życia codziennego i zrobi to szybko, brutalnie i bezlitośnie. My walczyliśmy o Polskę w tej sprawie, budując koalicję, składając protesty, blokując, wsadzając kija w szprychy tego Zielonego Ładu i to skutecznie, składając skargi i pokazując alternatywy. Dzisiejsza władza tę walkę oddała bez jednego wystrzału. To dramatyczna różnica. Dlatego mówię wyraźnie, to nie jest koniec. Możemy zatrzymać razem E T S dwa. Możemy obronić polskie rodziny przed drastycznym wzrostem kosztów życia. Możemy poprowadzić transformację energetyczną mądrze, tak aby była sprawiedliwa, tania i zgodna z polskim interesem narodowym. Ale potrzebna jest świadomość, mobilizacja i prawda. Nie propaganda, nie P R, nie kolejne opowieści o sukcesach, których nie ma. Jeśli dziś nie zatrzymamy tej bomby, jutro zapłacą za nią wszyscy. Od rolników, przez kierowców, po małe firmy i całe polskie rodziny.
Dlatego wzywam, mówmy o tym, nagłaśniajmy to, nie dajmy się oszukać, bo tylko prawda i wspólna presja mogą zatrzymać politykę, która prowadzi Polskę do gospodarczej ściany. I o to będę walczył. O rozsądek, o polską suwerenność energetyczną i o niższe ceny dla każdego domu w Polsce. Bo Polska zasługuje na uczciwą politykę, a nie na zielony fiskalizm pod przykrywką wielkich słów. Jeżeli taka będzie wola Polaków i odsuniemy ich od władzy w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku najpóźniej, to obiecuję, że skutecznie zablokujemy w Unii te złe rozwiązania.